Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Postanowiłam e, nagrać filmy dotyczące pomocy, jakiej może udzielić nam wszystkim Merkury, kiedy ponownie wejdzie do znaku wagi. Merkury ponownie po, po retrogradacji wejdzie do wagi jedenastego października i zostanie tam do dwudziestego dziewiątego października. On będzie wspomagał również Wenus w wadze, która w, już teraz znajduje się tam i um, te dwie planety, Wenus i Merkury, mogą pomóc nam w kontaktach międzyludzkich, również e, oczywiście w relacjach miłosnych, e, różnego rodzaju relacjach miłosnych. Merkury pomoże w komunikacji. Wenus w wadze przebywa od dwudziestego dziewiątego września do dwudziestego trzeciego października. Merkury dołączy do wagi, nie dołączy do Wenus, ale dołączy do wagi jedenastego października, jak wspominałam, i zostanie tam do dwudziestego dziewiątego października. Więc e, te filmy, które będziecie mogli oglądać i które ja dla Was opublikuję, będą dotyczyły e, wszelkich rodzajów kontaktów miłosnych, ale również generalnie międzyludzkich, e, jak, w jaki sposób Merkury może Wam w tym pomóc. To może, możecie być w różnej sytuacji. Brak kontaktu, brak porozumienia, brak e, mijanie się na przykład, e, więc e, polecam Wam e, pooglądanie filmów. E, postaram się powiedzieć parę słów o singlach i o związkach, no bo generalnie Merkurego energia działa na wszystkich, nie tylko, słuchajcie, na tych, którzy są w związkach. Tak więc serdecznie Was zapraszam. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję z, za subskrypcję. Te osoby, które dołączyły ostatnio na, do mojego kanału i do abonamentu mojego kanału. Jestem Wam, Wam bardzo wdzięczna, dziękuję serdecznie. Osoby, które nowe się pojawią, bardzo proszę również o subskrypcję, pozostawienie komentarza, to mi pomoże i odczytam to jako Waszą wdzięczność za rozkładanie i czytanie kart dla Was. Tak więc zapraszam Was do właściwego filmu. Witam serdecznie wszystkie skorpiony, te, które są w związkach i te, które są singlami. Ja zaraz rozłożę karty dla singli, najpierw skupię się na związkach. Jak najlepiej możecie wykorzystać energię Merkurego w wadze do, do polepszenia oczywiście komunikacji i dialogu między Wami jako parą. Jeżeli nie znajdziecie tutaj informacji, to bardzo proszę Was do cofnięcia się do filmu, który ja nagrałam jakiś czas temu, jesień, miłość jesień dwa tysiące dwudziesty drugi, oraz są jeszcze dwa filmy dotyczące tranzytu Wenus przez znak wagi i tam też są informacje dla skorpionów i dla singli, i dla par, więc te filmy się uzupełniają, tak? A teraz dla Was, skorpionów w związkach, jak najlepiej możecie wykorzystać oczywiście tego Merkurego w wadze. I e, karta rada dla Was, wyroczni I Ching. Ja ją odsłonię na końcu. E, dobrze, tutaj e, myślę, że będą jakieś rozmowy, albo Wy przeczuwacie, że partner jest już jedną nogą poza związkiem, albo chodzi o jakąś wyprowadzkę. Może to jest związane z pracą partnera, albo chodzi o to, żebyście Wy się połączyli, bo na przykład mieszkacie w, w dwóch różnych miejscach. Powiedzmy, partner wyemigrował ekonomicznie i ciągle Was namawia, żebyście do niego dołączyli. I tutaj będą na tym polu takie rozmowy, tak? Czyli albo jeżeli chodzi o ostateczne podjęcie ostatecznej decyzji o rozstaniu albo połączeniu się ze względu na emigrację ekonomiczną. Będą podnoszone te tematy w tym czasie, ale najlepiej jakby było, żebyście wykorzystali tą energię Merkurego w wadze, jakby nie było do dogadania się, bo Merkury w wadze zawsze um, zwraca uwagę na to, co łączy ludzi, a nie na to, co ich dzieli. Um, jakie za i przeciw, słuchajcie. Um, przede wszystkim skupcie się na sferze materialnej, e, e, gdzie albo w jakim, w jakiej przestrzeni byłoby Wam łatwiej po prostu materialnie. Bo może się rzeczywiście okazać, że tam, gdzie partner daleko jest, tam będzie łatwiej po prostu funkcjonować Wam. Partner po prostu, myślę, że sądzę, żeby Was trochę naciskał, że chciałby, żebyście podjęli decyzję albo podniósł ten temat podczas tranzytu Merkurego w wadze, tak? Czyli pomiędzy jedenastym a dwudziestym dziewiątym października, bo może intuicyjnie czuję, że to będzie najlepszy czas. Tutaj nie ma rozstrzygających decyzji, co zrobicie, co podejmiecie. Może po prostu wybierzecie trochę na przeczekanie, albo udajecie, że tematu nie ma, albo potrzebujecie więcej czasu, żeby w sobie to e, przegryźć, e, też za i przeciw e, rozważyć. E, Generalnie partner ma e, wasze wspólne dobro na myśli, tak? Jemu chodzi o wasze wspólne dobro. Chodzi też, jeżeli nie chodziłoby o jakieś sytuacje opuszczenia, odejścia, rozstania, to może chodziłoby o sytuacje domowe związane z, nie wiem, remontem, ale słuchajcie, nie takim kosmetycznym remontem, tylko generalnie coś tam już od dłuższego czasu się psuło, coś nie funkcjonowało dobrze i partner będzie oczekiwał od Was, żebyście mu towarzyszyli w podjęciu decyzji, bo jakby nie było, tutaj jest również nacisk położony na budżet domowy, więc um, tu nie chodzi o to, że partner podejmie decyzję sam albo Wy podejmiecie decyzję sami, tylko chodzi o to, żebyście podjęli decyzję wspólnie, bo może trzeba będzie um, dobrać jakichś środków finansowych i przysiąść, zrobić e, e, plan, przeliczyć, e, wyciągnąć pierwiastki i podnieść do potęgi, tak? E, więc no, e, tu decyzja wspólna byłaby, ale partner by Was, myślę, że e, nie wiem, czy naciskał, on by stał na stanowisku, że po prostu tak jakby to jest teraz ostatni dzwonek, żeby się zająć tak jakąś usterką grubszą albo mniejszą w Waszym domostwie, bo potem, bo potem co? Potem przyjdzie zima, potem e, nie wiadomo w przyszłym roku, jaka będzie cena tego i tak dalej, i tak dalej. Także e, Wy wiecie, że trzeba podjąć decyzję, e, ale e, się wahacie. I jeżeli będziecie się wahać, to partner nie podejmie w końcu działania. Czyli tutaj e, trzeba byłoby no, spotkać się gdzieś w pół drogi i e, rozsądne rozwiązanie znaleźć, tak? I generalnie o tym będą krążyły rozmowy podczas e, tranzytu Merkurego e, w znaku wagi e, między jedenastym a dwudziestym dziewiątym października. I jaka jest dla Was rada?
Numer czterdzieści pięć. Zjednoczenie. Zjednoczenie siły i ofiar przyniesie to, co słuszne. Sojusz, plany par, cele grup i związki będą faworyzowane. Pomoc i pomysły każdego przyczynią się do tego, że nawet najmniejsza sprawa stanie się większa i rozwinie się pomyślnie. Czyli widzicie, tutaj podejmowanie decyzji wspólnie, e, przedyskutowanie tego, e, za i przeciw i e, myślę, że rzeczywiście e, coś, co, wy, co jest niecierpiące zwłoki, takim ostatnim rzutem na taśmę zrobione jeszcze jesienią przed e, sezonem zimowym, byłoby tutaj dla Was korzystne jako pary i generalnie dla Waszej siedziby, gdzieś gdzie jesteście, bo ja odnoszę wrażenie, że tutaj chodzi o jakąś usterkę, która była wiele razy reparowana, ale teraz trzeba już od początku na nowo to wymienić, zmienić, nowy materiał, całkowicie, wiecie, nowa rura, nie wiem, nowe śruby, bo to jest zużyte. To jest zużyte i tak na słowo honoru się trzyma, nie? Albo działa. Więc porozmawiajcie w tym okresie czasu i podejmijcie decyzję, żeby jeszcze zdążyć przed sezonem zimowym. Dobrze, to było dla związków, a teraz jest dla singli. Jak skorpiony single mogą najkorzystniej dla siebie efektywnie ten czas pobytu Merkurego w wadze wykorzystać, tak, do komunikacji międzyludzkiej, dialogu również z ludźmi i rozmów, tak, rozmów też na polu prywatnym, ale może również zawodowo się pokaże. Zobaczymy. I ja już rozkładam jeszcze dla Was, losuję kartę rady z wyroczni I Ching. Ja ją odsłonię na końcu. I tak, <clears throat> będziecie tutaj bardzo towarzysko nastawieni, otwarci na ludzi, nie tylko na, wiecie, spotykanie się z kandydatami na kandydatów, albo może równolegle spotykanie się z wieloma ludźmi. Nie dajcie się omamić, bo energia Merkurego w wadze jest energią powietrzną, również oczywiście nastawioną na drugiego człowieka, ale nie dajcie się omamić pozorom, bo y, ta powietrzna energia Merkurego może spowodować, że mózg Wam będzie lepiej pracował, łączenie punktów i łączenie wątków będzie u Was rewelacyjne wtedy, kiedy zwrócicie uwagę, że coś nie zgadza się w zeznaniach nie wiem, kandydata na kandydata, tak? Czyli nie dajcie się zwieść pozorom. Możecie być oczywiście sympatyczni, możecie być e, otwarci. E, jeszcze polecam Wam e, a propos tego sympatycznego otwarcia, e, przypomniałam sobie, że nagrałam przecież dwa filmy, Miłość e, jesienią dwadzieścia dwa i dla każdego znaku zodiaku, związków i singli na pobyt Wenus e, w wadze. Więc e, tam e, odnoszę wrażenie, z tego co sobie przypominam, że też była podobna energia i możecie mieć uzupełnione informacje również do tego filmu i do tego rozkładu, więc cofnijcie się do tych filmów. Czyli możecie być otwarci, możecie być sympatyczni, ale nie dajcie się zwieść. Albo możecie, jeżeli będziecie chcieli coś uzyskać, tak, od kogoś, informację, albo um, nie powiem, że jakąś tajemnicę, chociaż skorpiony uwielbiają, kiedy im się tajemnice powierza, bo one bardzo, bardzo, bardzo lubią odkrywać tajemnice, jakiekolwiek, a wiedzieć to już na bank, ale um, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że potencjalny kandydat, kandydatka będzie się oczywiście pokazywała z jak najlepszej strony i wasza otwartość, sympatyczność, e, tworzenie luźnej atmosfery może spowodować, że ten człowiek tak jak e, warstwy cebuli się przed Wami odkryje i będziecie po prostu wiedzieli, czy warto dalej e, kontynuować relację e, z kimś takim. Bo na pierwszy rzut oka e, ludzie zawsze pokazują się z jak najlepszej strony, tak? I jeżeli to jest relacja na odległość albo kontakty na odległość, to nie mamy szansy poznać człowieka twarzą w twarz, jak on się zachowuje w różnym otoczeniu, w otoczeniu swojej rodziny, w otoczeniu znajomych i tak dalej. I wasze połączenie sympatyczności, połączenie stworzenia luźnej atmosfery z konkretnym celem, jaki chcecie osiągnąć, żeby poznać tego drugiego człowieka, czyli odkryć również jego niezbyt przyjemne strony, spowodują, że tak jakby czas Wam się skróci w decyzji, czy warto dalej podtrzymywać znajomość z tą osobą. Generalnie bardzo fajny czas. Postawcie również na um, Wasz mózg, jak on pracuje i też nie bierzcie wszystkiego za dobrą monetę, bo jest też taka, taki cień tutaj, ale nie cień, że negatyw, tylko gdzieś tam za plecami coś się czai w tych kartach mówiące o tym, że możecie dać się zwieść, tak? A potem być zdziwieni. A dlaczego możecie dać się zwieść? Bo będziecie brali coś za dobrą monetę, tak? I dopiero wtedy, kiedy dołączycie mózg do um, swój własny mózg, czyli łączenie wątków do e, poznawania nowych ludzi albo e, konwersacji z nowymi ludźmi, to wtedy po prostu no, odkryje się przed Wami zupełna, zupełnie inna przestrzeń i inny punkt widzenia danych ludzi, danego człowieka. I rada dla Was, numer dziewiętnaście, już Wam czytam. Przybliżenie. Nawet jeśli sukces jest wielki, wielkie sprawy podlegają zmianie. Kiedy snujemy plany, należy spróbować natychmiast je urzeczywistnić, dopóki czas i okoliczności sprzyjają, by plany się udały. Odkładanie ich lub zbyt długie czekanie byłoby nieproduktywne. Czyli e, im szybciej dopuszczać, dopuścicie do głosu e, swoją inteligencję i proces myślowy, tym szybciej e, nie wiem, wprowadzicie powiedzmy jakąś prowokację do e, relacji z kandydatem na kandydata albo kandydatką i wtedy szybko zorientujecie się, jaka jest prawdziwa twarz tej osoby. Czyli e, pomysł, natychmiastowa realizacja, tak? E, albo myśl, która mi przyszła, natychmiast, natychmiastowa realizacja i wtedy weryfikujecie, po prostu odsiewacie ludzi, odsiewacie ludzi. Dobrze, to było wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję, że spędziliście ze mną ten czas. Bardzo Was proszę o zostawienie komentarza pod tym filmem oraz subskrypcję. Odczytam to jako Waszą wdzięczność za rozłożenie kart. Serdecznie dziękuję i do następnych filmów.